Cześć, witam wszystkich, z tej strony Łukasz, podcast Padlog. Zapraszam na unboxing wydania kolekcjonerskiego gry Kingdoms of Amalur Re-Reckoning, czyli remaster, można powiedzieć, tego tytułu. To jest tytuł już z generacji, pamiętamy, PlayStation trzy, Xbox trzysta sześćdziesiąt, także tutaj remaster na tą generację poprzednią jakby, ale również to oczywiście działa też we wstecznej kompatybilności na nowych konsolach. Ta gra też niedawno zadebiutowała w plusie, no ale mimo wszystko ja tutaj się zdecydowałem na, na tą edycję kolekcjonerską. Bardzo dobra cena, tutaj w Wielkiej Brytanii to tylko czterdzieści pięć funtów za tą edycję, także, także jest całkiem, całkiem ok. No i tutaj wiadomo, zawartość, gra od osiemnastu lat, lat, duży, duży R P G z otwartym światem oczywiście w klimatach fantasy, tak? O grze sobie porozmawiamy na którymś z podcastów, bo tego tytułu żeśmy nie omawiali, także tutaj jeszcze widzimy zawartość. Tu się troszeczkę światło odbija, ale zdejmiemy tą folię, to już będzie lepiej. Także pudełko jest dosyć no, takich średnich rozmiarów, nie jest jakieś duże, ale, ale zawartość jakby do, do ceny jest, jest odpowiednia. Także samo pudełko też jest elementem kolekcjonerskim. Tu jest taka obwoluta, którą możemy sobie zdjąć. Także obwolutę sobie zostawmy. Samo pudełko, jak widzicie, fajne arty. To jest taki styl troszeczkę jak Warcraft, jak Darksiders. Oczywiście T H Q Nordic jest wydawcą. Także no i tutaj otwieramy w tą stronę i od razu po otwarciu jest, jest figurka. To za momencik. Przejdziemy do, do figurki, bo to jest tak naprawdę główna część zestawu. No i tutaj tak, pierwszą rzeczą oprócz samej figurki jest soundtrack w takiej kartonowej obwolucie. Także widzimy tutaj aż trzydzieści pięć utworów, także muzyka na płycie to właśnie, czy w samochodzie, czy coś, no to jest chyba jedyny teraz sposób do słuchania muzyki, bo wiadomo, płyty C D no to już nie te czasy, no ale mimo wszystko soundtrack na płycie jako element kolekcjonerki to jest zawsze wartość taka dodana. Także Fajnie to zrobione. Następnym elementem są litografie, duże takie. Jak widzimy, naprawdę sporych rozmiarów. Możemy sobie to otworzyć. Także tutaj w ramkę, czy gdzieś sobie to fajnie może można postawić, powiesić na ścianie, jak ktoś ma miejsce. Naprawdę fajny styl graficzny, ogólnie taki yy, fantasy. Yy, także momencik jeszcze. Także musiałem tutaj kota wyrzucić, bo już mi zaczął tutaj drapać. Yy, także jak widzimy, jest pięć takich yy, kart. Także fajnie to wygląda. Z tyłu, z tyłu jest jako, tak to wygląda jako pocztówka, duża pocztówka, także też ok, jak ktoś by chciał sobie gdzieś to wysłać. No i tutaj w pudełku już yy, tak naprawdę nic nie ma, samo pudełko. No i oczywiście gra, tak? Gra yy, nowa w folii. To też możemy tak naprawdę otworzyć. Yy, tak jak wspominałem, no ta gra już pojawiła się w, właśnie w tym miesiącu w PlayStation Plus, także yy, płyta, no ale płyta wiadomo. Tutaj nic, nic specjalnego, zwykły, zwykły Blu-ray P S cztery, również gra działająca oczywiście na, na, na PlayStation pięć, tak? No i tym głównym elementem, który tutaj robi robotę, no to oczywiście jest ta, ta figurka yy, osobno zapakowana w osobnym pudełku, także to też, to też na plus, jak widzimy. Także tutaj po otwarciu to jest tak stylizowane to pudełko, że tak naprawdę mogłaby ta figurka oczywiście bez tego plastiku sobie tu stać, bo to jest jakby taka zrobiona, widzimy mapa i tak dalej, takie tło, czyli całkiem to fajnie wygląda, jak stoi nawet w tym. No ale oczywiście, żeby było widać szczegóły, to, to lepiej niech stoi osobno, tak? Tu jest jeszcze jedna rzecz, to, to jest za chwilę. No oczywiście to jest tak zapakowane, zaklejone, że standardowo jak to yy, ciężko się trochę do tego dostać. No okej, już to mamy. Także momencik, jeszcze ta folia. No i tak to, yy, tak to wygląda. Yy, jak widzimy. Naprawdę wykonanie jest yy, porządne. Ten, cała figurka jest jakby z takiego tworzywa, plastiku. Płaszcz jest jakby nawet taki giętki, z takiej jakby gumy. Yy, szczegółowo. Tutaj oczywiście też są jakieś tam informacje, T H Q Nordic.
No ale jak widzimy na zbliżeniu malowanie i naprawdę detale tej elfki, strój i tak dalej. To się dobrze prezentuje. Tak na oko to jest jakieś dwadzieścia, dwadzieścia centymetrów, może trochę więcej. Także, także tak to wygląda. To sobie przesuniemy, żeby to się znalazło w kadrze. Te pocztówki i no i tutaj jeszcze w środku był medalion, tak? Także to jest chyba nawet metalowe. Tak. Także całkiem, całkiem fajne. No tak, to nie jest jakiś tam, tu jest napisane oczywiście tytuł gry i tak dalej, Kingdoms of Amalur. No taki bryloczek bardziej niż, no medalion w formie bryloczka do kluczy, tak? Także to by było na tyle. Jak widzicie, yy, za taką kwotę no mi się, mi się, mi się wydaje, że warto. Sama gra też jest ok. Duży R P G na kilkadziesiąt godzin. Figurka naprawdę spoko, także to było Kingdoms of Amalur Re-Reckoning, czyli ten zremasterowana wersja tej gry. Także to by było na tyle. Do usłyszenia, do zobaczenia i do usłyszenia w następnych unboxingach i na naszym podcaście. Do zobaczenia, cześć.